Wyobraź sobie lot helikopterem nad centralną Australią. Poniżej ciebie tysiące zwierząt rozbiegają się po czerwonej ziemi. Króliki, wielbłądy, dzikie świnie, lisy, kozy, koty. Snajper wychyla się z drzwi. Toksyczne przynęty są zrzucane z samolotów. Ogrodzenia rozciągają się po horyzont. Wygląda to jak strefa wojny i pod wieloma względami właśnie nią jest. Australia cicho stała się największym na świecie eksperymentem tego, co się dzieje, gdy pozwala się miliardom niepożądanych zwierząt swobodnie się rozprzestrzeniać, a potem desperacko próbuje je powstrzymać. Więc oto dziwne pytanie, które stoi w centrum tego wszystkiego. Jeśli te zwierzęta są tak wielkim problemem, dlaczego Australia po prostu ich nie zje? Na pierwszy rzut oka ten pomysł brzmi prosto i satysfakcjonująco. Zamienia się szkodniki w jedzenie i kryzys w bufet. Wydaje się to sprytnym sztuczkiem. Ale jak zaraz zobaczysz, prawdziwa odpowiedź jest mroczniejsza, bardziej skomplikowana i znacznie droższa, niż wygląda to z zewnątrz. Zacznijmy od inwazji, która zmieniła wszystko. W 1859 roku zamożny osadnik o imieniu Thomas Austin wypuścił 24 króliki europejskie na swojej posiadłości w Wiktorii, żeby mógł je polować. Brzmiało to nieszkodliwie. Po prostu bogaty człowiek chciał mieć ruchome cele do sportu. W ciągu kilku lat te 24 króliki zamieniły się w tysiące. W ciągu kilku dekad ich potomkowie rozprzestrzenili się na dużej części południowej Australii, zamieniając kontynent w króliczy raj z dużą ilością trawy, bardzo niewieloma drapieżnikami i idealnym klimatem. Na początku XX wieku króliki były tak liczne, że ludzie opisywali całe zbocza jako ruchome, ponieważ były pokryte futrem. Niektórzy historycy szacują, że w szczytowym okresie populacja królików mogła sięgnąć miliardów, co oznacza, że było ich więcej niż ludzi na Ziemi w tamtym czasie. Słodkie czy nie, były biologiczną kulą u nogi. Króliki przegryzały uprawy po same korzenie, ogołacały ziemię i powodowały masową erozję gleby. Konkurowały z rodzimymi zwierzętami o jedzenie i przyczyniły się do wymierania niektórych roślin i drobnych ssaków. Dziś, nawet po 150 latach wojen z królikami, Australia wciąż ma około 200 milionów dzikich królików, powodujących szkody w rolnictwie warte około 200 milionów dolarów australijskich rocznie. Co zrobiły ludzie? Próbowali zabić je na wszelkie możliwe sposoby, jakie mogli wymyślić. Ludzie strzelali do nich, zastawiali na nie pułapki i wysadzali ich nory. Rządy zbudowały słynne ogrodzenia odporne na króliki, rozciągające się na tysiące kilometrów, aby spowolnić linię frontu. W latach 50. XX wieku wypuścili wirusa myksomatozy, który powodował masowe wymieranie. W latach 90. wypuścili wirusa krwotocznej choroby królików, który wyeliminował nawet do 90% królików w niektórych suchych regionach.
Za każdym razem populacja gwałtownie spadała, a potem się odbudowywała. Ocalałe osobniki wykształcały odporność. Wojna po prostu zaczynała się od nowa. W tym momencie twój mózg niemal automatycznie zadaje to samo pytanie. Mięso królików jest jadalne, więc dlaczego nie spożywać problemu? Dlaczego nie zbudować przemysłu na gulasz z królika, ciasta z królika i suszone mięso z królika i po prostu nie pogryźć najeźdźców do poddania się? Rzeczywistość jest taka, że ten pomysł działa tylko na papierze. Po pierwsze, liczby są absurdalne. Potrzebowałbyś ogromnego narodowego przemysłu tylko po to, by nadążyć za rozmnażaniem królików, nie wspominając już o faktycznym zmniejszeniu ich populacji. Po drugie, wiele metod kontroli, zwłaszcza wirusy i trujące przynęty, przemienia zwierzęta w materiał niebezpieczny. Nie sposób stwierdzić na podstawie wyglądu, czy królik nosi śmiertelnego wirusa biologicznej kontroli, czy czytał truciznę zaprojektowaną do zabijania drapieżników, które żerują na jego padlinie. Po trzecie, króliki to tylko jeden element w znacznie większej i dziwniejszej układance. Podczas gdy ty zajmujesz się jednym problemem, 10 innych rozmnaża się w tle. Weź pożary myszy. W 2021 roku części wschodniej Australii doświadczyły jednego z najgorszych wybuchów myszy, jakie kiedykolwiek odnotowano. Rolnicy wracający do domów po wyjazdach znajdowali swoje domy dosłownie pełne gryzoni.
Dla tysięcy rodzin w wiejskiej wschodniej Australii to codzienne życie, które dzielą z plagą myszy.
Myszy przegryzały izolację, pożerały przechowywane zboże, drążyły tunele w materacach i poduszkach oraz biegały po ludziach podczas snu. Niektóre szpitale zgłaszały, że pacjenci byli gryzieni w łóżkach. Więzienie musiało zostać ewakuowane po tym, jak myszy przegryzły okablowanie i ściany. W niektórych gorących punktach naukowcy szacowali zagęszczenie do 3000 myszy na hektar wokół źródeł pożywienia. Wyobraź sobie, że stoisz nocą w szopie i obserwujesz, jak podłoga się falująco porusza. To nie jest dywan, to jest zaraza. Rolnicy stawiali pułapki i łapali setki myszy na noc. Rozsypywali trutki na tony. Martwe myszy piętrzyły się na otwartej przestrzeni, spływały do zbiorników na wodę i gniły wewnątrz ścian i maszyn. Teraz zapytaj siebie, kto realistycznie mógłby zjeść te zwierzęta. To nie są czyste, upolowane stworzenia. Są nasiąknięte rodentycydem, pełne chorób i umierają w sposób, który zamienia ich ciała w małe toksyczne bomby dla wszystkiego, co się ich dotknie, w tym dla zwierząt domowych, dzikich i ludzi. Pożary myszy wyraźnie pokazują, dlaczego po prostu zjedz szkodniki zawodzi, gdy przestajesz mówić zgrabne hasło i przechodzisz do rzeczywistości. Kiedy twoimi głównymi narzędziami są trucizna i biokontrola, nie możesz rozsądnie zmieniać ofiar na jedzenie. Jeśli myszy ewidentnie nie nadają się do menu, może coś większego już tak. To prowadzi nas do jednej z najdziwniejszych inwazji Australii – wielbłąda. Normalnie nie kojarzysz wielbłądów z Australią, lecz kraj ten ma teraz największą na świecie populację dzikich wielbłądów.
Zostały one sprowadzone w XIX wieku z Indii i Afganistanu, aby przewozić zaopatrzenie przez pustynię, pełniąc rolę żywych ciężarówek na kontynencie z prawie żadnymi drogami. Gdy samochody i pociągi zaczęły dominować, tysiące wielbłądów po prostu wypuszczono, bo przestały być przydatne. Nie wyginęły, rozkwitły. Dziś setki tysięcy dzikich wielbłądów przemierzają centralną Australię. Zwalają płoty, deptają delikatne obszary podmokłe, zanieczyszczają wodopoje, odganiają bydło od miejsc picia, a nawet uszkadzają klimatyzatory, by dostać się do skroplonej wody. Szkody wyrządzane infrastrukturze, delikatnym ekosystemom pustynnym i społecznościom rdzennych mieszkańców są ogromne. Co więc robi rząd w tej sprawie? Wysyłają helikoptery ze snajperami. Główną metodą jest tak zwany odstrzał powietrzny. Strzelcy wyborowi eliminują wielbłądy z powietrza, celując w duże stada na odległych obszarach pustynnych. W niektórych operacjach w ciągu kilku dni zabijane są tysiące zwierząt. Ciała pozostawia się tam, gdzie upadły, powoli rozkładające się na słońcu. Znowu pojawia się oczywiste pytanie: jeśli mięso wielbłąda jest jadalne, czemu go nie wykorzystać? Mięso wielbłąda może być naprawdę smaczne. Niektóre australijskie firmy pozyskują wielbłądy na eksport i na karmę dla zwierząt domowych. Istnieją restauracje serwujące burgery i kiełbaski z mięsa wielbłąda. Jednak gdy przyjrzeć się systemowi bliżej, rozwiązanie po prostu je zjedz uderza w cztery nieustępliwe ściany. Pierwszym problemem jest lokalizacja. Większość wielbłądów żyje w wyjątkowo odległych regionach pustynnych, często setki kilometrów od najbliższego zakładu ubojowego lub asfaltowej drogi. Aby przetworzyć je na mięso, potrzebne byłyby mobilne zakłady ubojowe, chłodnie, paliwo i personel tylko po to, by przetransportować tuszę do legalnego punktu przetwórstwa. Koszt tego często przewyższa wartość mięsa. Drugim problemem jest bezpieczeństwo żywności. Mięso przeznaczone do spożycia przez ludzi musi być zabite i przetworzone w licencjonowanych zakładach pod kontrolą inspekcji. Zwierzęta zabite z helikopterów, pozostawione na słońcu, nieodrażniane ani odpowiednio chłodzone, po prostu nie mogą legalnie trafiać do supermarketów ani restauracji. Gdy uwzględnisz standardy higieny, większość odstrzałów powietrznych jest całkowicie niezgodna ze strategią pozyskiwania mięsa. Trzecim problemem jest niestabilna podaż. Populacje szkodników gwałtownie rosną i spadają. W jednym roku może być zbyt wielu wielbłądów, kilka lat później susza lub wcześniejsze odstrzały mogą znacznie zmniejszyć ich liczebność. To koszmar, jeśli chcesz zbudować stabilny przemysł komercyjny z regularnymi klientami i długoterminowymi umowami. Czwarty problem to ukryta pułapka ekonomiczna.
Agencje zajmujące się ochroną środowiska ostrzegają, że jeśli przekształcisz inwazyjne zwierzęta w naprawdę cenny towar, ludzie mogą potajemnie zacząć je chronić. Gdy środki do życia zależą od ciągłych dostaw wielbłądów lub innych szkodników, zlikwidowanie populacji staje się nieopłacalne. Szkodnik zamienia się w zasób, który ludzie mają finansową motywację utrzymywać przy życiu. Niektóre wielbłądy stają się jedzeniem, ale wykorzystanie mięsa jako głównej metody kontroli na poziomie wymaganym do rozwiązania problemu to w zasadzie fantazja. Skuteczne odstrzały to te, które są najtańsze i najszybsze pod względem logistyki, co zwykle oznacza pozostawienie tusz tam, gdzie padły. Jeśli chcesz spotkać prawdziwych superłotrów w historii australijskiej fauny, musisz spojrzeć na mniejsze i urocze zwierzęta, lisa rudego i dziko żyjącego kota domowego. Lisy rude zostały celowo sprowadzone przez brytyjskich osadników w XIX wieku dla polowań sportowych. Szybko uciekły na wolność i rozprzestrzeniły się na ogromne obszary kontynentu. Dziko żyjące koty pojawiły się z pierwszą flotą, a potem rozprzestrzeniły wszędzie. Od pustyń i lasów po farmy i odległe wyspy. Dziś jest kilka milionów lisów i miliony dziko żyjących kotów krążących po krajobrazie. Każdy pojedynczy dziko żyjący kot średnio zabija około 390 ssaków, 225 gadów i 130 ptaków rocznie. Gdy zsumujesz wszystkie koty, otrzymujesz liczbę zabitych zwierząt rodzimej fauny w miliardach każdego roku, co jest porównywalne z 3 miliardami zwierząt zabitych lub wypartych podczas pożarów Czarnego Lata w latach 2019-2020. Lisy czynią podobne szkody wśród średniej wielkości ssaków i ptaków gniazdujących na ziemi. Razem lisy i koty są głównym powodem, dla którego Australia ma najwyższy na świecie wskaźnik wymierania ssaków, z co najmniej 20 gatunkami utraconymi od czasu osiedlenia się Europejczyków. Dlaczego zatem Australijczycy nie jedzą lisów i kotów? Technicznie rzecz biorąc, można je jeść, a istnieją programy telewizyjne i projekty artystyczne, w których szefowie kuchni gotują dziko żyjącego kota lub ropuchę trzcinową, aby zszokować publiczność i rozpocząć rozmowy o gatunkach inwazyjnych. Jednak dla masowego spożycia ten pomysł się nie sprawdza. Drapieżniki takie jak koty i lisy są kulturowo tabu jako jedzenie dla większości ludzi. Często są pełne toksyn z programów wabienia, takich jak trucizna 1080 lub noszą pasożyty i choroby. Pozyskiwanie ich na dużą skalę oznaczałoby ciągłe polowania, obchodzenie się i przetwarzanie padlinożernych mięsożerców, co jest niebezpieczne, kosztowne i niezwykle trudne do uregulowania. Nawet gdybyś w jakiś sposób przekonał ludzi do zamawiania burgerów z lisa i kebabów z kota, głębszy problem pozostaje.
Dopóki środowisko jest pełne ofiar i nie ma szczytowych drapieżników, które mogłyby je kontrolować, lisy i koty będą dalej się rozmnażać. W najlepszym wypadku zajadasz się tylko odsetkami, podczas gdy kapitał pozostaje nietknięty. Jak widać, pojawia się pewien wzór. Króliki, myszy, wielbłądy, lisy, koty, ropuchy drzewne, karpie, dzikie świnie, kozy, jelenie, konie. Lista najeźdźców jest długa i ciągle rośnie. Naukowcy szacują, że od czasu europejskiej kolonizacji Australia zasiedlona została przez ponad 3000 obcych gatunków zwierząt, roślin i innych organizmów. Razem gatunki inwazyjne kosztują kraj szacunkowo 24,5 miliarda dolarów australijskich co roku w postaci szkód i zarządzania. Dlatego hasło po prostu je zjedzmy nie jest traktowane poważnie jako główne rozwiązanie. Zwierząt jest po prostu zbyt wiele w zbyt wielu miejscach. Wiele z nich jest zabijanych metodami, które czynią ich ciała niebezpiecznymi do spożycia. Wszystko to dzieje się na tle ekosystemów, które nigdy nie były zaprojektowane do radzenia sobie z nimi od samego początku. Jeśli spojrzeć jeszcze szerzej, prawdziwym powodem, dla którego te zwierzęta mają tak wolną rękę, nie jest to, że Australijczycy są niechętni do ich jedzenia. Chodzi o to, że naturalne hamulce zniknęły. Przez miliony lat australijska fauna rozwijała się w izolacji z własnymi szczytowymi drapieżnikami, gigantycznymi waranami takimi jak megalania, lwami workowymi i tygrysami tasmańskimi. Ci drapieżnicy zniknęli. Nawet współczesne dzikie psy, dingo, są prześladowane i wygradzane z ogromnych obszarów wypasu owiec. Kiedy przybyli Europejczycy, nie tylko sprowadzili króliki, lisy i myszy, również usunęli lub stłumili wiele tego, co mogło utrzymać tych najeźdźców w ryzach. Efektem jest kontynent, na którym niewielcy i średni drapieżnicy z zagranicy, zwłaszcza koty i lisy, niemal nie mają naturalnej konkurencji. Aby powstrzymać szkody, Australia opiera się mocno na narzędziach, które nie dostarczają jedzenia. Należą do nich trujące przynęty, inżynieryjne wirusy, masowe łapanie i polowania oraz coraz częściej skomplikowana sieć ogrodzeń i stref wykluczenia. W niektórych z tych ogrodzonych obszarów jest bardziej optymistyczna historia. Miejsca takie jak rezerwat Scotia, New Haven i Arid Recovery wykorzystują wysoko zabezpieczone ogrodzenia, aby trzymać z dala koty i lisy, podczas gdy konserwatorzy przywracają zagrożone ssaki takie jak bilbie, betongi i kangury drzewne. W niektórych z tych sanktuariów populacje rzadkich gatunków wzrosły kilkukrotnie w ciągu zaledwie kilku lat. Można powiedzieć, że wcale nie jedzą problemu. Wytaczają mu mur i zaczynają od nowa wewnątrz. Więc co zostaje z idei z tytułu? Miliardy dzikich zwierząt wędrują po Australii i niemal żadne z nich nie trafia na talerze.
Wszystko sprowadza się do kilku surowych prawd. Wiele z najbardziej destrukcyjnych zwierząt, zwłaszcza lisy, koty i myszy, jest albo kulturowo zakazanych, zbyt niebezpiecznych, albo zbyt skażonych przez programy trucizn, by przekształcić je na bezpieczne źródło jedzenia w skali. Większe jadalne zwierzęta, takie jak wielbłądy i niektóre dzikie parzystokopytne, żyją zbyt daleko, w zbyt ekstremalnych warunkach, aby przetwarzać je ekonomicznie i bezpiecznie w liczbach potrzebnych do rzeczywistej kontroli. Przekształcenie gatunków inwazyjnych w cenione produkty ryzykuje utrwalenie problemu przez stworzenie presji na utrzymanie wysokich populacji zamiast ich eliminacji. Przede wszystkim jedzenie ich nie rozwiązuje głębszego problemu, jakim jest zalewanie całych ekosystemów zbudowanych wokół unikalnych gatunków rodzimych wezwaniami przez hiperadaptacyjne obce gatunki i brak naturalnych drapieżników. Australia rzeczywiście je niektóre ze swoich najeźdźców. Można kupić kiełbasy z wielbłąda, filety z karpia, talerze degustacyjne dzikiego uczty i dania z inwazyjnych jeżowców morskich w modnych restauracjach. Można znaleźć dziki olej z oliwek pochodzący z drzew, które wymknęły się spod uprawy. Istnieje nawet rosnący ruch Jedz Problem, który zamienia gatunki szkodniki w nowatorską kuchnię. Te eksperymenty są interesujące i czasami pyszne, ale są raczej historiami pobocznymi niż rozwiązaniami. Są jak wypicie szklanki wody przed falą tsunami. W końcu szokująca rzeczywistość jest taka. Australia pozwala miliardom dzikich zwierząt wędrować nie dlatego, że tego chce, lecz dlatego, że skala, biologia i ekonomia inwazji czynią niemal niemożliwym rozwiązanie problemu poprzez jedzenie ich. Zamiast przekształcać te zwierzęta w jedzenie, Australijczycy zbudowali jedną z najbardziej intensywnych, zaawansowanych technologicznie i moralnie skomplikowanych wojen z dziką fauną na świecie. Prowadzoną za pomocą helikopterów, trucizn, ogrodzeń i coraz częściej z wykorzystaniem DNA i genetyki. Stół obiadowy nigdy nie miał wystarczyć.